Hej, witajcie moi drodzy, kochani, na kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj z serii znowu Megalinie, relaks z megaliniami. Uparłem się na te linie, no ale co zrobić, są dla mnie dosyć szczęśliwe. Zawsze coś tam wpadnie, często, gęsto. Więc trzeba próbować. Główne wygrane są to a nuż widelec może tutaj gdzieś będzie główna wygrana w tych. I zobaczycie sobie na odcinku, jak wydrapuję główną. Bardzo bym tego chciał, ale powiedzmy sobie szczerze, marzenie chyba ściętej głowy. No ale będziemy próbować. Mam numer jedenasty i dziewiąty, więc trzymajcie mocno kciuki, zostawiajcie łapeczki, komentarze, subskrypcje będą mile widziane. Jak będzie oczywiście te pięćset subskrypcji, będzie rozstrzygnięcie konkursu, więc warto mnie oglądać i subskrybować. Dobra. Coś tutaj tak kombinuję, żeby było lepiej widać. No ale coś tak niezbyt mi... Czekajcie. O, chyba teraz będzie lepiej. Tutaj trochę inaczej poustawiałem statyw. Czekajcie. No nie wiem, nic więcej chyba nie wymyślę. Myślę, że i tak dobrze w miarę będzie widoczne. Ok, tak musimy. Dobra, i szukamy linii. Zdrapka z numerem dziewiątym. Subskrypcję zostawiajcie, bo konkurs trwa. Szczegóły w opisie, tam jest link do filmu konkursowego. Piłka Biedronka. No, warto subskrybować, nic to was nie kosztuje, a mnie będzie bardzo miło. Czyżby pierwsze symbole puste? No nie, Biedronka jest jedna. Ok. Mam nadzieję, że tak będzie lepiej widać. Naszyjniki arbuz. Arbuz. Mam nadzieję, że tutaj sobie nie zdrapię kontrolnej. Że nie zepsuję sobie zabawy. No, znając moje szczęście, to na pewno zdrapię. Dobra. Naszyjnik i arbuz. Naszyjnik i arbuz. Szukamy. No trochę tych arbuzów dali. Dobra, na zachętę. Rower i sakwa. Kolejne jest. Rower i sakwa.
O, tutaj są sakwy i tutaj jest jedna sakwa. Kolejna. Roweru nie dali. Dzwon i foto. Foto. Dzwonek jeden, dzwonek drugi. I kolejny dzwonek. No, dzwonków tutaj nie dali do dzwonienia. Okej. Serducho dla was, że mnie oglądacie, że ze mną wytrzymujecie, że zostawiacie subskrypcje, komentarze, łapeczki. Dziękuję wam za to. Z całego serca wam dziękuję. Ale chyba ani serca, ani winogrona nie dali. Idziemy dalej. Szminka i cytrynka. Szminka i cytryna. Cytryna. Cytryna kolejna. I tutaj jeszcze mamy, no, czyli dajcie koronę jeszcze. Ok, kolejna. Tutaj. Ok, dobra. Mamy kokos i gwiazdę. Liść by się przydał. Kokos, gwiazda. No, nie zaszaleli chyba. Kokosów w ogóle nie ma. No, <laughs> nie. Nie. Dobra, popcorn wiśnie. Dobra, i tak widzieliście. No ja niestety mniej więcej znam te kontrolne i popcorn wiśnia. Wiem, o co gram, tak? Albo główna, albo ponad tysiąc, albo ta kwota właśnie, jak będzie D D D, to o to gram, ale raczej gram o tą daną kwotę, co jest D D D. Zrobię tutaj o popcorn i wiśnie. Ja jestem udany. Nie wiem, ja chyba powinienem do któregoś z was drapiących iść na kurs, jak nie zdrapać kontrolnej, bo to jest tragedia. Zaproponujcie, kto z was mnie zabierze na taki kurs, nauczy mnie.
Przyjmuję zgłoszenia chętnych. Kośki tęcza, uczę się bardzo szybko, więc kośki tęcza. Mamy tutaj tęczę i tutaj jest tęcza. No, dali trochę tęcza. Kośki. I kośki tutaj są fajnie. Kolejne moneta i moneta i ananas. Moneta, moneta. O, tutaj mamy monety i tutaj jest ananas. Ok, tutaj. No trochę dali tych symboli. Jak myślicie, będzie ta kwota, czy nie? D D D. Podkowa, lody. Podkowa, znaczy lody. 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 Motyl i pierścień. Pierścień. Motyl. Chyba wszystko. Zegar, łódź. Mam nadzieję, że nic tam nie omijam. A jak ominę, to przepraszam, na pewno dojdziemy do tego. Zegar i łódź. Łódka tutaj jest jedna. Zegar jeden, zegar drugi. Ok. I ostatnie symbole mamy diament i klucz. Czy to nam da wygraną? Chyba, chyba jednak nie. Tutaj zegar jeszcze. Tutaj jest zegar. Dobra. W bonusie mamy portfel za osiemdziesiąt, a kontrolne D. Chciałbym właśnie D D D, ale chyba, chyba nie. Tak jest, puste. No trudno. Mamy teraz zdrapkę z numerem jedenastym. Może ona będzie wygrana. Trzymajcie kciuki.
Dobra. Tak zrobimy. D D D to dla zainteresowanych jest to czterdzieści złotych. Bo miałem na jednym z ostatnich odcinków, więc wiem. Fajnie by było jeszcze raz H H H mieć. Może tutaj w tej zdrapce będzie, będę się śmiał. Foto tęcza. Tutaj mamy tęczę, foto, tęcza, tęcza. Mam nadzieję, że to nie będzie pusty odcinek, no ale trudno, zdarzy się. Słońce, gwiazda, nie wszystkie linie są wygrane. Słońce, gwiazda. Tutaj jest słoneczko, tutaj jest słoneczko. Tutaj mamy słoneczko. I jedno, i kolejne, i tutaj mamy gwiazdę, więc dwa obok. Kolejne słońce, no dali tych słońc trochę. A tutaj gwiazdę jeszcze. Jedna i druga. Dobra, dali trochę. Na zachętę. Naszyjnik piłka. Szukamy tych symboli. Naszyjnik i piłka. O, tutaj widzę naszyjnik. Myślałem, że już pusto będzie. A tutaj dali jeszcze dwie piłki. Fajnie. Korona i auto. Korona. Korona. Auto. Auto. Gwiazda była, tak? No. Autko. Tutaj jest au, y, korona. Kolejne jest serduszko i cytryna. Pozdrawiam Was z całego serca, drodzy widzowie. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystko dziękuję. Serduszko, cytryna, cytryna, cytrynka. Kolejna. To jest serducho. Ok. Pierścień i wiśnie. Wiśnie.
No to kłódkę mi dajcie. Gwiazda była niedodrapana, no to kłódka by za dużo dała. Pierścień wiśnie. Tutaj jest pierścień. Ok. Motyl i sakiewka. No to dajcie łódkę. Motyl i sakwa. Motyl. Motyl i sakwa. Tutaj wiśnie widzę niedodrapane. Motyl i sakwa. Sakiewka, no to klucz. Ok. Popcorn i klapki. Popcorn i klapki. Czyżby nie było? No, nie widzę. Podkowa i zegar. Tutaj dali dwie podkowy. Więcej nie ma. Pióro i arbuz. Tutaj mamy arbuzika. Piórko. No, kłódka by znowu za dużo dała. Arbuz. Pióro. Pióro. Arbuz. Arbuza tutaj mamy i piórko, i arbuz kolejny. No jest trochę tych symboli, ale to na razie wielkie D jest. Czyżby był odcinek na pusty odcinek kolejny. No. Moneta kości. Rower ananas. Tutaj jest rower, no znowu kłódka by była. Kłódka to by dużo dała. No znowu kłódka. Dobra. Żółw i dzwon.
Tutaj mamy żółw, no prezent też by za dużo dał. No wszystko wskazuje na to, że to będzie przegrana zdrapka. Kolejna kłódka. Diament i kokos. No wszystko na to wskazuje, że pusto. Już szkoda. Tak jest. W bonusie mamy portfel za stówkę. No przydałaby się taka stówka, no ale nie tym razem. O H widzę kontrolną. Kontrolne różne, czyli dzisiaj jest po prostu zero. Nie ma co podsumowywać. Wydałem, coś mi tak przymuliło. Wydałem czterdzieści złotych, a mamy pusto. Nic, szkoda, trudno. Czasami jest tak. E, dziękuję za uwagę. Przypominam o konkursie na pięćset subskrypcji. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.